Cześć wszystkim, tutaj Sebastian z portalu eurowizja.org. Jesteśmy tuż po premierze piosenki Brightest Light, a jest ze mną nasza reprezentantka Marianna Kłos. Cześć, Marianka.
Dzień dobry.
A Marianka, posłuchaj, zacznijmy najpierw od takich twoich początków z muzyką, z teatrem, z dubbingiem. Opowiedz nam, jak to wszystko się w ogóle zaczęło. Skąd u ciebie się wzięło to zainteresowanie tym wszystkim?
Już od małego ja chodziłam do przedszkola muzycznego i tam już uczyłam się śpiewać, też grałam trochę na pianinie. Teraz chodzę też do szkoły muzycznej i na zajęcia do teatru Studio Buffo, do takiej szkółki. Tam jest śpiew, taniec i aktorstwo, akrobatyka i bardzo dużo tam się uczę.
A jak zareagowali twoi rówieśnicy ze szkoły, kiedy zostałaś ogłoszona, kiedy to już oficjalnie zostało ogłoszone w pytaniu na śniadanie, że to właśnie ty pojedziesz z Polski do Tbilisi? A czy były jakieś gratulacje? Jak twoi koledzy i koleżanki zareagowali?
No wszyscy mi gratulowali, było bardzo przyjemnie, wszyscy byli szczęśliwi i zadowoleni z tego, że będę jechała na Eurowizję. Bardzo mnie wspierają.
Jak ty się identyfikujesz z tą piosenką? Opowiedz nam o przesłaniu tej piosenki. A co dla ciebie ta piosenka znaczy? Jakie jest jej przesłanie?
Bardzo mi się podoba ta piosenka, bardzo ją lubię. Przede wszystkim ona jest o takiej wewnętrznej sile, o tym, żeby się nie poddawać, żeby wierzyć w siebie, że nawet jak coś nie wychodzi, żeby iść dalej i że każdy ma w sobie tą nadzieję, światełko, takie... Tak, jest właśnie o takiej wewnętrznej sile, żeby się nie poddawać.
Jakbyś mogła opisać trzema słowami swój występ? Czy już wiesz mniej więcej, jak on będzie wyglądał? I oczywiście też nie chcemy, żebyś zdradzała wszystkiego, ale jakbyś podała taki zarys, co się tam będzie działo na tej scenie, jak ten występ może wyglądać?
Jest bardzo ładnie, jest dużo właśnie światła, ale już takich szczegółów niestety zdradzać nie mogę, więc to na razie tyle, a niebawem się pewnie dowiecie, jak to będzie wyglądało.
Dokładnie. Także czekamy na pierwsze próby w Tbilisi i nie możemy się doczekać w takim razie występu. Powiedz jeszcze, skąd czerpiesz jakieś swoje inspiracje muzyczne? Czy masz jakichś muzyków, którzy ci inspirują, których podziwiasz i na których się wzorujesz?
Tak, oczywiście. Bardzo lubię Christinę Aguilerę, uwielbiam też Whitney Houston, Mariah Carey, no lubię też bardzo Beyoncé, Arianę Grande, bardzo dużo jest tych artystek, głównie zagranicznych. No i inspiruję się nimi i chciałabym też kiedyś występować, no już raz wystąpię na tej dużej scenie na Eurowizji i bardzo się z tego powodu cieszę i chciałabym Jak będę dorosła i nawet może jeszcze nie dorosła, też występować właśnie na dużych scenach, koncertować, żeby ludzie chcieli przychodzić na moje koncerty.
Świetnie, z całego serca ci tego życzę.
No, dziękuję.
A powiedz też, czy masz jakieś inspiracje w byłych uczestnikach Eurowizji Junior? Czy to z Polski, czy kogoś spoza Polski? Czy było coś takiego, że jak zobaczyłaś czyjś występ na Eurowizji Junior, sobie pomyślałaś, że ja też bym chciała tam kiedyś stanąć?
Tak, oczywiście było tak wiele razy. Jak oglądałam, to już byłam taka troszeczkę, no jeszcze trochę młodsza, ale oglądałam Roxanę Węgiel i wtedy no uznałam, że bardzo bym chciała stanąć na tej scenie, Sarah James tak samo i nawet ostatnio jak oglądałam Dominika i pomyślałam sobie, że no przecież też bym chciała tam stanąć, też zaśpiewać na tej scenie. No i marzenie się spełniło i bardzo się z tego powodu cieszę, że mogę pojechać na Eurowizję Junior.
Super, w takim razie trzymamy wszyscy mocno kciuki. I dziękuję ci bardzo za wywiad.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. A w imieniu całej redakcji, całego naszego Stowarzyszenia Konkursu Miłośników Eurowizji składamy ci duże gratulacje i trzymamy kciuki, aby występ i cała ta przygoda była jak najlepsza i pamiętaj, żebyś czerpała z tej przygody jak najwięcej.
Dziękuję bardzo.